I na tym zdjęciu pokazała muszlę gazową. Więc ja nie będę rozwijał tego tematu, tylko Państwo sobie wyobraźcie, to co było wykonane.
Okej. Myślę, że wrócimy do tematu przeciążeń, powiemy o tym, jak rozpoznać
Drodzy Państwo, samolot B pięćdziesiąt dwa po raz pierwszy na radomskim niebie. Potężny samolot, kolos, jeden z największych samolotów bojowych świata. Osiem silników, drodzy Państwo, staruszek, ale wyposażenie jego, modernizacje sprawiają, że ten samolot jest ciągle w linii i jeszcze zostanie kilka dekad wykorzystywany przez amerykańskie siły powietrzne. B pięćdziesiąt dwa przed Państwem.
okazję zrobić mu zdjęcia pamiątkowe, jak wspomniał Witold przed chwilą, pierwszy raz na tutejszym niebie. Teraz widać pięknie jego sylwetkę. Potężna maszyna, przypomnijmy, dziesiątki, właściwie setki ton, które unoszą się w powietrzu. A wydaje się, że jest to naprawdę całkiem lekki, zgrabny samolot. Podczas operacji Pustynna Burza odpowiedzialny był za zrzucenie prawie trzydziestu procent wszystkich ładunków, które właśnie zrzucono na teren działań bojowych. Widzieli Państwo przelot z bardzo małą prędkością, z wysuniętym podwoziem, a teraz odlot, pełna moc silników.
One, correction, Tiger one, coastal weak turbulence, wind one eight zero degrees, three knots, runway two five, clear for takeoff.
Unable